Cześć, ja dwa razy odświeżałam i ciul. Tak w ogóle, nie wiem, o, to zapisało mi. Ja escape'owałam, Jezu, chciałam wyjść z gry, znaczy wyjść z reklamy, ale i tak przez jakiś moment ona grała sobie, nie wiem. Czekaj, na skałę nie mogę. Nie. A z sankami to tak jest, że lecisz, lecisz i ciul. I tyle. Jakby ja... Jezu, jakby się przypomniało, jak jeździłam na sankach, to zawsze musiałam wlecieć w jakieś krzaki cholerne. Jezu, dobrze, że pokrzyw nie było. Znaczy były, ale jakoś mnie nie poparzyły, bo wiecie, zimno. Najgorzej pokrzywą, jak jest, wiecie, no jo, super. Jak jest pokrzywa, nie? To tak latem najbardziej parzy, albo parzy, jak ty masz właśnie coś mokrego na sobie, jakby mokre ciało, to jest ciekawe. A ja jako dziecko wiele razy moczyłam sobie łapę, jak miałam od pokrzywy i ryczałam wszystko razem. No teraz jakoś, wiecie, ileś lat, no to się już przyzwyczaiłam, nie? Jak lata minęły, wiosny i tak dalej. No super. Ale wiecie, dzieci też inaczej czują ból. Ale mniejsza. Ojej, przyznałam się, że się popłakałam, o nie. No widzicie, youtuberzy też mają swoje uczucia. Ja się tu poryczę. No ja nie daję rady, jakoś w realu daję radę, spokojnie, z sankami. Ale co tu jest grane właściwie? No po prostu najgorzej jest, że jak ty musisz iść na tą... O Jezu, myślałam, że się zabiję. Na górę, ale zjazd to spoko. Ale wiecie co, ja bym chciała jechać na nartach. I nie chodzi mi o to, że sanki są jakieś dziecinne czy coś. Sanki też uwielbiam. I nikt mi nie będzie wmawiał, że są tylko dla dzieci. Przecież jest coś takiego jak saneczkarstwo na olimpiadzie zimowym. Znowu ta reklama. Dobra, muzyczka spoko, naprawdę pasuje do klimatu. Normalnie czuję się jak na Mont Blanc. Tak czy siak, chciałabym jechać tym razem jakoś tymi nartami. Czy jadę? Ojej, to było trudne. Ale za bardzo, nie wiem, Pomorze za bardzo nie zachęca. A i moja głowa, nie? Jak się coś stanie, to się zesranie. Ja już przyciski mi się epileptykuje, czy co. Widzicie, ile ja już w to gram? Jeszcze troszeczkę i może skończę na razie. Ja mam teraz z tego jakiś content, nie wiem. Ja lubię tak gadać i... Jak? Czuję się jak chora. Jak? A! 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 Dobra, Jezu, dawno tak nie krzyczałam. Jakby nie, że głośno, tylko że... Uuu! <laughs> I się i tak zabiję. Jak mogłaby się zabić przez jakąś gałązkę głupią? Przecież jeszcze dałaby radę polecieć.
Ja wszystko dam radę. Ja myślałam, że są te kule, ale nie, nie, bo już z przyzwyczajenia. Ale i tak jakoś sobie daję radę. Cicho. Nie śmiejcie się ze mnie. Nie, nie, nie! Jezu, choroba lokomotycyjna się odzywa. Ile tam minut? Dobra, nieważne. Ale będę miała do wstawania. Tak. Dobra, nie walić prezent. Dzieci będą biedne, ciul. Jakby walić. Komornik był i zabrał. Zamknąć ryje. Nie! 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 Ryba w ogóle nie lubi, jak ktoś się chwali prezentami, więc nie mam nic do chwalenia się, więc niech będzie szczęśliwa. Wesołych świąt. Masakra, Arka Gdynia. Nie, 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 nie. Coś mi tutaj chyba przez ten sport i to mi jakoś zaczynam gadać. Bo ja to jakoś tak. Nie! Boże, co ja robię? No w ogóle jak ja miałabym tam iść w tą dziurę? Ja jestem lisem, dobra, dam radę w dziury wejść różne. Bez skojarzeń, ale nie sankami! Co ja mam? Uda sobie, nie wiem, przeciąć w pół, czy co? Dobra, lecimy, lecimy. Jedziesz, Malina! Ledziesz! Lecisz! Malina! Co tu się dzieje w ogóle? Dobra. Ach, to kierowanie myszką w ogóle, ja nie mogę. Tą różową myszeczką. Dobra. Nic nie ćpałam, spokojnie. Ja chyba jestem jakaś pijana. Nie no, ja tylko piłem soczek. Uhu! To już zaczyna być psychodeliczne i ta muzyczka. Nie, no pieniek, serio pieniek. Małe rzeczy mnie zabijają. Nie. Ja myślałam, że to w grze, a to reklama, ja nie wiem. Ja się czuję, jakbym miała słaby żołądek i głowę, to ja bym zwymiotowała przy tym. Ja mam w ogóle lęk wysokości. W ogóle, wiecie, ja się boję spadać. Ja miałam raz sen o spadaniu, nie? Ja się tak boję spadać. Ja nie chcę żadnego tam allegrów. Nie no, ja bym zwymiotowała. Ja bym się zesrała, nie? Nie, jak ja już czułam, jakbym była o krok od śmierci, że jak ja spadłam z drabiny, nie? Taki zawał normalnie, że już prawie, że tracisz HP, nie? Masakra, srasz pod siebie. Jak w jakiejś grze horrorowej. No nie! O, please, znowu będzie jakiś błąd.
Vacationing is an art.
And in the Palm Beaches, motorcycle style.
Ale mam 21 prezentów. I co ja z nimi zrobię? Do komornika. Mam nadzieję, że skarbówka się mną nie zainteresuje. Chyba znowu jakiś błąd tu przyszedł.
Find at thepalmbeaches.com.
Nie wiem, czy dalej grać. O! Co prawda tu jakiś błąd przybył, ale dobra. Jak to się stało w ogóle? Ja nie wnikam. Zabiłam się tak jak taki jeden kot z wojowników, ale nie powiem jaki. I tak nie kojarzę, poza tym nie wolno spoilerować. Nie wiem, jak to się stanęło. Jak to się stanęło? No powiedz mi. Dobra, wiecie co, ja zrobię coś epickiego. Jakiś epicki ruch. Ja myślałam, że ja jakoś jakimś cudem ja... No... Ten. Ominę tę kulę. Wiecie co, ja chcę w dom polecieć. Nie no dobra. Wiecie co? Chcę polecieć w czyjś dom i go okraść. Znaczy, nie no, bądźmy święta grzeczni. Zdobędę chociaż... Nie, prezentu nie zdobędę. Jakoś wciąga mnie ta gra. Gdzie ja bym mogła iść? Tak na koniec. Czekajcie, bo ja myślę. Ale ja widzę, że ja przypadkowo w jakąś lokalizację wbiłam. Nie wiem. Nie wiem, czy to inna, czy ta sama. Dobra, koniec. Koniec. Do widzenia, widzowie. Pa.